Hej, siemanko, z tej strony ENDgirl i dzisiaj gram sobie na survivalu. Yy, więc zaczynamy. O, wioska akurat. Bardzo fajnie. Myślę, że można ją zwiedzić. Pozabieramy rzeczy ze skrzynek. Zobaczymy. Dobra. Owieczko. Daj jedzenko. Okej, i lecimy, lecimy, lecimy. Yy, ogólnie yy, teraz zaczynamy serię survival. I no i będziemy robić tak. Yy, będę wrzucać po dwa odcinki z survivalu i yy, jeden odcinek z Robloxa, i no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Okej, więc zaczynamy. O, tutaj dzień dobry panu, to pan sobie skończy tutaj. W tym czasie zwidzę górę, a na górze nic ciekawego nie ma. Okej, to ja sobie pobiorę. Tutaj trzeba się przyszykować na wszystko. No przepraszam pana, ale pan już nie odzyska tego, bo to jak to pan tego pulpitu już nie odzyska, bo ja go konfiskuję. Okej. O, jeszcze tutaj mamy książeczki. Przydadzą się do enchantingu w ogóle. Dobra, okej. No i lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Co my tu mamy jeszcze? Mm, budki, bardzo ciekawie. No, przydadzą się. E, ja to wezmę, ale muszę sobie na razie kilof zrobić. Czy tutaj jest... O, dobra. Też weźmiemy ze sobą. E, czy tutaj jest coś... Nie, tutaj raczej już wyżej nic nie ma. E, pochodnie też sobie tutaj zdobędziemy, ale to później. E, okej. Łóżeczko weźmiemy. Co tutaj jeszcze można poszukać? No jeszcze w sumie kilka domków nam zostało. Nie wiem, czy wiecie, jednak uwielbiam, uwielbiam niebieski. Tego pozbieram te kwiatki. Będę miała jak sobie łóżko pofarbować. O, o, o. I pewnie jeszcze pytanie, yy, czemu tak długo nie nagrywałam, ponieważ byłam nad morzem. Ale że wróciłam, postanowiłam, że nagram. Wymyślałam, że zrobię survival. No i wykonałam. Okej, yy, to chyba kilofem trzeba zdobyć, nie jestem pewna. Ale zaraz sobie tutaj jakąś kopalnię zrobimy. Jaki wypas w tej wiosce. Yy, o, o, dobra, to ja ten dom sobie tutaj cały zbiorę. Bardzo ciekawy. Ale zanim to zrobię, to jeszcze tutaj osiedlę. Porobię sobie fajne rzeczy i myślę, że się stąd wyprowadzę, zbier- zwiedzać dalsze biomy. Jednak na razie potrzebne mi jest drewno, zrobimy crafting. W ogóle nie spodziewałam się, że będzie wioska, więc poszłam od razu do niej. Ale nie szkodzi, to w sumie nawet bardzo dobrze.
Trzeba teraz sobie trochę drewna pozbierać, żeby być już gotowym dosłownie na wszystko. Okej, okej, okej. Zbieramy sobie to drzewko, robimy crafting, siekierkę, takie tam dalej. Ym, no, więc okej. Teraz robimy crafting. Drewienko oczywiście trzeba zrobić. Tutaj sobie przyspieszę. O, okej. Okej, okej, cudownie. Mm, dobra, robimy siekierkę. Potrzebne mi jest y, siekierka, patyczki. Kilof zrobimy od razu. Okej, na razie to tyle. Ale to jeszcze nie koniec. Ale na razie okej, crafting weźmiemy ze sobą. W sumie pójdę pokopać jeszcze trochę tego drewna na ulepszanie tego domu. Yy, moim ulubionym drewnem jest właśnie oto tutaj, takie piękne drewienko czeka na mnie. Szybko sobie pozbieram. No i myślę, w sumie powiem wam szczerze, że jeszcze nie widziałam nigdy takiego domu, jak przed chwilą widzieliśmy. To myślę, że to jest teraz nowe dodali, chociaż nie jestem pewna, bo... Ale to tam na razie nieważne. Na razie najważniejsze jest pozbieranie drewna. Okej, okej, okej. W ogóle grzybki tutaj można zdobyć. Wypas, wypas, jeden wielki wypas. Mm, dawaj, dawaj, dawaj drewno, dawaj. Okej. To już trochę za wysoko, ale myślę, że na razie tyle drewna starczy. I wrócimy z powrotem do wioski. I myślę, że zaczniemy już się tam powoli osiedlać. Tak, takie kopalnie może zrobimy. Pozbieram jeszcze sobie trochę jedzenia. W kopalni wszystko jest możliwe. O, dzień dobry, świnki. Okej, ja już nie mogę biegać, ale to nie szkodzi. Znaczy, a dobra, jest jedzonko. Idziemy, idziemy po nie. Jedzonko jest też nasze. Znaczy, mam plan, y, tak y, zamieszkać na bagnach. Czemu, nie wiem. Y, lubię przebywać na bagnach, więc myślę, że tam będziemy na stałe. Zostaniemy, jak znajdziemy. Jednak na razie jesteśmy w tej wiosce. No i tak przez dłuższy czas myślę, że będziemy tutaj w niej załatwiać jakieś fajne rzeczy. Zrobimy sobie jakąś zbrojkę, myślę, do żelaznej. Po żelaznej zbrojce już będziemy się wyprowadzać.
Yy, yy, Okej, mamy wszystko tutaj. No i myślę, że, znaczy w sumie myślę, nie zwiedziłam jeszcze wszystkich domów, więc myślę, że można to teraz zrobić. Tutaj byłam? Nie wiem, sprawdzę. Aha, bo to jest ten wyjątkowy dom. Dobra. Yy, co tu jeszcze? Tam, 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 na górze. Dobra, to lecę, lecę, lecę. Lecę, biegnę, biegnę, pędzę. Ju! O, dobra, jestem. Tutaj jeszcze sobie podsadzę się. O, okej. Jest i ty. O, o, patrzcie. To jest nowe, to dodali. To jest portal do Netheru. Zrobiony jednak nie całkiem, jednak już w połowie jest zrobiony. To jest bardzo dobry znak i tutaj powinna być skrzyneczka. Z tego, co się nie mylę. Okej, jest i skrzynka. Złoty arbuz, e, kula ognista, złota siekiera z jedwabnym dotykiem jeden, no i krzesiwo. Okej, no to ten portal będziemy kontynuować. Nie zmarnuje się, tylko jeszcze zobaczę w tamtym domku, co jest i tutaj można już zacząć, myślę, robić kopalnię, żeby tak spokojnie y, sobie zrobić y, kamienne rzeczy. Dobra, skrzyneczka. O, jedzonko tutaj jest dużo, bardzo jedzonka. Przyda się. Okej, mamy je, mamy, mamy i... Albo w sumie ten dom na dole można przenieść y, tutaj koło tego portalu, żeby... Y, no nie wiem, tak po prostu myślę, że będzie fajnie, jeżeli będzie tutaj portal, domek, tutaj od razu. Tak spróbujemy zrobić. O, właśnie tak. I jeszcze jedno. Piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym grała na tym survivalu sama, czy jednak zaprosiła kogoś do gry. Piszcie, przypnę wam serducho. Okej, no i lecimy dalej, przenosimy ten dom. Nie wiem, czy mi starczy miejsca, ale myślę, że na spokojnie wszystko zrobimy. Dobra, może zanim będę przenosić ten dom, bo to na razie nie jest takie ważne, zrobię sobie tutaj kopalnię. Taką mini kopalnię, może coś w niej znajdę. Mini kopalnia się przyda. O, węgiel, proszę bardzo. Przydatna rzecz, gdzie można pochodnie zrobić. Albo w sumie pochodnie zabierzemy z wioski, a z tego węgla będziemy przepalać sobie jakieś rzeczy. Zobaczymy, zobaczymy, co znajdziemy. Okej, okej, szybko, szybko, szybko zbieramy ten węgiel. Jest go tutaj bardzo dużo i to w sumie jest dobry znak. Na żelazo albo na coś takiego. Zobaczymy, co znajdziemy. O ja, ile tego tutaj jest. Będzie czym przepalać. Okej, okej. Zrobimy jeszcze sobie piecyk, kilof i sikierkę.
No i yy, zdaje mi się, że zachodzi yy, słońce. Z tego, no dobra, nie mylę się. I myślę, że się przyśpimy w tej kopalni. Okej. Okay. Mm, okej. Wyspałam się. Ta noc minęła. I, a ja przechodzę dalej do kopania węgla. Już blisko, jestem blisko końca tego kopania. Przyda się. Im więcej w sumie, tym lepiej. Okej. Okay. Węgiel, węgiel. Jeszcze raz węgiel. O, cudownie. Okej, no to teraz się... Yy, dobra, wykopię sobie przejście, bo w sumie kobla trochę potrzebuję. Więc wykopię sobie to przejście na górę. Ponieważ nie pomyślałam o, o tym, ponieważ <laughs> zobaczyłam tyle węgla i się od razu na niego rzuciłam. Myślę, że się przyda. Na pewno się nie zmarnuje. Ok. Tutaj jeszcze, tutaj, tutaj. Yy, dokopiemy się do góry i będzie, będę kończyć w tym odcinku. Na tyle będzie dzisiaj. Tak, jeszcze trochę nam zostało do wykopania się. O! O, głęboko zeszli, zeszliśmy. Bardzo głęboko. O, okej. Okay. Jesteśmy już. Gdzie jesteśmy? O, dokopaliśmy się do wioski. Okej, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę, subika z dzwoneczkiem. A będzie dobrze, więc do zobaczenia.